Uważam, że sytuacja młodzieży na rynku pracy w Polsce obecnie jest bardzo komfortowa i atrakcyjna. Jest to rynek pracownika. Zdecydowanie więcej obserwujemy ofert pracy niż osób, które te oferty pracy by chciały podjąć, więc no jest z czego wybierać. Aczkolwiek no, jak już się ktoś na coś decyduje, no to konkurencja też zazwyczaj potrafi być dość spora. No ale co do zasady, z tego co też obserwuję z doświadczenia w fundacji, no to no dużo ludzie mogą sobie przebierać i wybierać. Mogą tak być odbierani też dla wielu osób, które podejmują pierwsze zatrudnienie, no może ono odbiegać trochę od jakichś realiów czy wyobrażeń, które dana osoba ma na temat tego, ile powinna zarabiać, czy w jakich warunkach powinna pracować, ile powinna mieć benefitów i tak dalej, i tak dalej. No ale to też jest kwestią jakiegoś takiego no, otrzaskania na rynku i zweryfikowania tych oczekiwań, które później no właśnie ten rynek weryfikuje i w górę, i w dół. Więc no, czasem to też bywa trudne zderzenie z rzeczywistością, że ktoś na przykład wymaga, że trzeba się 5 razy w tygodniu stawić na 8 godzin. Dla niektórych osób no to jest niewyobrażalne w dobie home office, work from home, czy jakiejś tam pracy w stylu workation, tak? Czyli że ktoś gdzieś tam niby wyjeżdża za granicę tam pracować, a potem różnie to z tym bywa. Więc wydaje mi się, że po prostu młodzi ludzie, no, jak się już zderzą z tą rzeczywistością, odbędą pierwsze, drugą pracę w swoim życiu, no to to się gdzieś tam w połowie spotyka, tak? No, na pewno warunki pracy, warunki tak jakby środowiska pracy, no i cykliczność zmian i ich dynamika jest dużo większa i zdolności adaptacyjne, czyli rozwijanie u siebie umiejętności transferowalnych, czyli takie, które mogą być wykorzystywane w różnych branżach, czy w różnych nawet specjalnościach w tym, czym ktoś się zajmuje, są szalenie ważne i no, raczej to jest pewne, że nikt nie będzie tej samej pracy wykonywał przez 25, 40 czy 30 lat i trzeba się będzie dostosowywać, no ale to też jest kolejny, powiedzmy, jakaś umiejętność, którą trzeba nabyć, żeby no, skutecznie operować na tym rynku pracy, więc też bardzo Cieszę się, odnotowując w programach studiów, że jest to nastawienie na budowanie jak najszerszego wachlarza umiejętności miękkich, umiejętności transferowalnych, które później młodzi ludzie będą mogli wykorzystywać bez przywiązania takiego stricte do danego trybu wykonywania danego zawodu. To jest bardzo trudne pytanie, no bo ciężko jest generalizować, natomiast front to nie zawsze wiąże się z walką na pierwszej linii z karabinem. Obronność państwa jest budowana w bardzo wielu obszarach. Nie wszyscy, którzy chcą być zaangażowani w obronność państwa, muszą być żołnierzami. Jest też wiele cywilnych zawodów, które pomagają tutaj, no, chociażby w obszarze cyberbezpieczeństwa, tak? Tam no, bardzo wiele osób, z którymi gdzieś mam styczność, wybiera taką ścieżkę. Ale czy nasze pokolenie, odnosząc się do pierwotnego pytania i generalizując, byłoby skore do tego, żeby właśnie no, chwycić za tą broń i lecieć na front? Podejrzewam, że w większej części nie niż tak, jeśli miałbym taką ocenę gdzieś wydać. Na pewno adaptacja do tych zmieniających się trendów, megatrendów. Jeszcze 5 lat temu edukacja na zagranicznych uczelniach była bardziej odległą perspektywą i czymś bardziej nieosiągalnym niż teraz to się stało. Dynamizm rozwoju no właśnie sztucznej inteligencji i tego, w jaki sposób ona jest inkorporowana w programy kształcenia, programy edukacyjne, no to też są jakieś zmiany, do których my musimy się adaptować i dostosowywać różne programy, projekty, które fundacja realizuje do tego, co jest obecnie najbardziej potrzebne, pożądane i powinno być popularyzowane. Na pewno jest to kwestia szerokich kontaktów, tak? To jest coś, network, sieć kontaktów to jest coś, co nigdy nie przestanie być istotne i aktualne, więc im szerszy mamy ten, powiedzmy, zasób osób, do których możemy się odezwać w różnych sprawach, no to jest niepodważalne. Jeżeli chodzi o poziom wiedzy, to on zazwyczaj się nie różni, no bo w dobie digitalizacji zasobów naukowych, dostępności ich w trybie online, też wiele kursów też jest dostępnych online, to już nie jest za bardzo tego kwestia.
Ale to, co ja widziałem ze swojego doświadczenia bycia studentem za granicą, no to jest duży nacisk, który jest kładziony na praktykę. I to wydaje mi się, że wciąż zagraniczna edukacja dużo bardziej w praktyczny sposób podchodzi do edukowania, szczególnie tych zawodów no, takich technicznych, praktycznych, niż tutaj w Polsce, no bo tutaj jednak wciąż ta teoria jest tak jakby bardzo, bardzo istotna. Też w sposobie egzaminowania to jest widoczne. Ja mogę ze swojego przykładu powiedzieć, że większa część mojego egzaminowania, gdy ja studiowałem medycynę, no to były egzaminy praktyczne i wszystko było osadzone w kontekście klinicznym, a takich egzaminów typu pamięciówka jak w Polsce, biochemia, anatomia czy fizjologia na przykład, gdzie jest to olbrzymia pamięciówka, no to to w ogóle nie było. Zapowiedzi są, też wiele projektów, jak na przykład, nie wiem, laboratoria przyszłości mi przychodzą do głowy, no to są kroki w dobrym kierunku, natomiast czy systemowa zmiana jest za rogiem albo już nastąpiła, no to nie wydaje mi się. No ale odnotowuję też wiele pozytywnych sygnałów, które mogą świadczyć o tym, że taka nastawienie na praktykę będzie postępować w Polsce. Ja nie jestem szczęśliwy z tego, że osoby, które były wykształcone z pieniędzy polskich podatników i kształciły się w polskim systemie i znają dobrze ten system, opuszczają kraj. Wydaje mi się, że jest przynajmniej kilka sposobów, aby temu odwrócić po prostu ten trend, bo to jest bardzo duża szkoda dla polskiego systemu ochrony zdrowia. To, że mamy napływ lekarzy ze wschodu i z dalszych części świata, no to jest pozytywne, natomiast to nie są osoby, które od razu wchodząc na ten rynek pracy i na oddziały, no są tak jakby na bieżąco i z wytycznymi, które obowiązują, bo one są różne pomiędzy, no nawet pomiędzy szpitalami, a co dopiero pomiędzy krajami. I z językiem też często no nie jest to takie oczywiste, no ale no, cóż ja mogę więcej powiedzieć? No, nie chciałbym, żeby Polacy wykształceni w Polsce wyjeżdżali. Sam się kształciłem za granicą i pracuję w Polsce, więc chciałbym, żeby było więcej osób, które w ten sposób podchodzą, gdzie się wykształcą, gdzieś za granicą, wyjadą nawet na chwilę na specjalizację, no ale jednak będą wracać i pracować tutaj w Polsce, no bo tu się wychowaliśmy i to jest istotne.